Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Dracula zaczynamy nową serię o nazwie Dracula Resurrection. Gra point and click. Generalnie ciekawa. Skończyłem generalnie całą sagę, jak pamiętam. Oczywiście wiem, że jest dużo już online, to dużo ludzi to nagrało. Oczywiście to jest wersja Steamowa, to jest niż ta oryginalna, którą miałem też na C D-ków. Oczywiście pewnie ktoś zapyta, dlaczego nie nagrałem tego po polsku, nawet jeżeli ten, bo mam problem z C D-kami. Nie wiadomo dlaczego, próbuję odpalić je, no i niestety ni, nawet z patchem nic, więc postanowiłem, skoro była oferta na Steamie, wziąć ją, no i po prostu nagrać no, coś nowszego. Tym bardziej, że chciałem pozmienić e, niektóre rzeczy, bo cały czas widzieliście, mieliśmy Baldur's Gate, mieliśmy Icewind Dale i takie inne, więc tym razem coś ta zmianę, trochę point and click zamiast Dungeons and Dragons, no i po prostu idziemy z serią Dracula. Zapraszam.
Jonathan, please excuse my writing, but my hand trembles so I can barely hold my pen. After you left this morning, a strange dizziness came over me. I went out for some fresh air, and when I looked up, I was at Carfax. Dracula's home was summoning me as if he'd returned and wanted me again. As I write, I can no longer master the power that is drawing me there. I'm leaving on the first boat to Transylvania. I feel that I must go back to the castle. I am powerless. I must find out what is happening to me. Don't attempt to follow me. Your presence would only complicate things. Forgive me. Mina.
Seward, my friend, my deepest fears were founded. This morning Mina was overcome by a fit of insanity, and she took off for Transylvania alone. Apparently, Dracula is back. Could you start investigating this matter in London and find out whether the threat is real? If so, we will have to recruit new allies and go back into battle. Beware and be careful. I am leaving all post-haste to catch up with Mina. She only has a few hours' lead. I hope I find her before it's too late. Jonathan.
Okej, no i niestety, tak jak już powiedziałem, to jest wersja Steamowa, co niestety niektóre kawałki zostały ucięte, tak na przykład walkę pierwszą z Draculą na samym początku. No ale nieważne, no tak jak widzicie, nawet graficznie, no tamte czasy nawet nie było aż tak źle. Niestety sterowanie, jak widzicie, nie mamy tak jak mieliśmy wcześniej, że można było, tylko będziemy musieli przesuwać trochę w głupi sposób. Ale dobrze, zaczynamy. Zapraszam do gry.
Welcome, stranger. Welcome to my humble inn. I hope those two brutes didn't hurt you. I cannot imagine what got into them. Never mind. You must have had a long trip, and it is already very late. Now, sit by the stove and get warm. If you need anything at all, I'm there in the kitchen. Please feel free, make yourself at home.
No, mamy tutaj taką grubą gospodynię. Ciekawe, ile musiała się wpieprzać, żeby tak, tak być. No nie będę teraz drukował. Okej, zobaczcie, co ciekawe. Jak widzicie, w oryginalnej części nie pokazywało nam takich znaczków. Oczywiście w wersji Steamowej tak. Dobra, zobaczcie coś ciekawego.
I want to go to the castle. What is the shortest path?
To the old castle? But it has been deserted ever since the Count disappeared. What do you want to do there, stranger?
I don't have time to explain, but it is very important for me to get to the castle immediately.
You ought to wait for daylight. The path is strewn with traps. You'll have to face countless, unimaginable dangers. You'd better stay with me. We'll have a drink together.
I cannot. It's a question of life and death.
Whatever you like, young man. Well, you can take the old bridge behind the inn, but it's not safe.
Is that really the only way?
Oh, in any case, it's certainly the fastest.
Okej.
I want to go to the castle. What is the shortest path?
To the old castle? But it has been deserted ever since the Count disappeared. What do you want to do there, stranger?
I don't have time to explain, but it is very important for me to get to the castle immediately.
You ought to wait for daylight. The path is strewn with traps. You'll have to face countless, unimaginable dangers. You'd better stay with me. We'll have a drink together.
I cannot. It's a question of life and death.
Whatever you like, young man. Well, you can take the old bridge behind the inn, but it's not safe.
Is that really the only way?
Oh, in any case, it's certainly the fastest.
Aha, w sumie wziąłem pomyłkowo to samo. No dobrze, nie ma problemów. Zobaczmy, co mamy ciekawego tutaj, czy możemy coś zebrać? Nic. Okej, idziemy do starej gospodyni.
O, to mam kolejne przejście. Widzicie, to nawet tam świeci, gdzie możemy iść. Zobaczmy, czy mamy coś tutaj. Okej, tutaj it's locked. Okej, nic. Porozmawiamy ze starą gospodynią.
Madam, I must go to the castle as soon as possible.
To the castle? Uh, it's late. The road is long and hardly safe. You must be exhausted. Don't bother about going to the castle tonight. I'll get your room ready and tomorrow we'll discuss it.
Tomorrow will be too late. I must go to the castle now.
Do you really have to go? Tonight is Saint George's Eve. At the stroke of midnight, all the evil roaming the world will be master on earth. Do you realize where you're going and what you will face? Stay here. Don't go. For your mother's sake.
Okej, a teraz widać, że zaświeciło mi, że nie mogę. No dobra, tutaj mi nic nie powiesz. Tak, idziemy w tym kierunku, zobaczyć, co mamy tutaj pod dołem. Okej, mamy tutaj jakieś kraty. Będę musiał prawdopodobnie coś zapalić, ale na razie nic nie mam w ekwipunku. Yy, coś jeszcze? Aha, mogę tutaj zejść na dół. Zajebioza. Mamy tu lunetę. Przyda mi się na wiele później. Znaczy coś jeszcze mogę stąd wziąć. Mogę tu podejść. It's too dark to go in. Okej, widzicie, niestety nawet teksty zostały skasowane. No niestety, jak się, jak się bierze coś z niskich półek, to tak zawsze jest. No ale to nie ma problemów. Chociaż będziemy mieć trochę zabawy. Okej, idziemy na górę. Znaczy, czy mogę coś tutaj znaleźć? Hmm. Tutaj coś jest? Oprócz kolejne przejście. Nic. I nic. Okej, jesteśmy w naszym pokoju. Coś możemy tutaj znaleźć? Okej, dlaczego mi pozwalasz tu... O! Okej, coś tu będzie potrzebne. Podobno będę musiał przesunąć półkę. No tak jak się spodziewałem. Okej, przesunęliśmy półkę, tutaj nic nie ma. Okej, zdobyliśmy handle. Okej, ale tu dalej nie mogę przejść, więc tutaj trzeba będzie trochę poczekać. Chodźmy do ekwipunku. Więc tak, mamy handle i mamy lunetę, co na razie na nic mi się nie przyda. Okej, idziemy teraz przez te drzwi. Chyba że tutaj coś jeszcze jest. Gówno jest. It's locked. Okej, znaczy, że tutaj jeszcze nie będę, jest za wcześnie. Okej, wychodzimy stąd.
Okej, schodzimy na dół. Nie spodziewałem się, żeby gospodyni coś mi powiedziała dodatkowego. Ale warto zawsze sprawdzić. No właśnie, nic mi nie powiesz. Bo jesteś stara. No i ważne. Okej. A ty coś mi powiesz ciekawego? Gówno pijaku. No dobra, wynosimy się stąd. Okej, mamy kilka przejść. Ma, możemy iść prosto albo w lewo. Na razie pójdziemy w nasze lewo. Może coś znajdziemy ciekawego. Okej, tutaj będę musiał coś zrobić, ale na razie prawdopodobnie za wcześnie. Hmm, tu dalej nic. Okej, mamy tu jakąś studnię. Zamknięte. Brakuje mi klucza, więc będę musiał też tam wrócić o wiele, wiele później. Tutaj mam jakiegoś...
Keep moving! You shouldn't be here!
Okej. Tutaj będę musiał wrócić później. Cofniemy się troszeczkę. Zobaczmy z tej strony. Mamy tu trzy przejścia. Po co się przed chwilą przyszliśmy? Aurę Koroneko Kopona i lub cmentarz. Okej. Eee, Pankula. Idziemy tutaj. Okej, witajcie na cmentarzu. Zobaczę, może coś jeszcze tutaj znajdę. O Boże, <laughs> ptaka powiesili. Czy sowę? No ale cóż. Zobaczcie, tutaj coś znajdziemy ciekawego. O! Mamy... String, e, to znaczy... Kurde, znaczy nie przychodzi mi po polsku. <laughs> Ciężkie nierki. Po polsku się to nazywa fionda. Um, no ale dobra, przyjdzie mi prawdopodobnie później do głowy. Proce mamy. O, teraz w przyszłości. Nie myślałem o tym. Okej. Wracamy. I tym razem pójść, zamiast pójść w tym kierunku, pójdziemy po prostu w drugim. Okej, tu jesteśmy na drugim typu cmentarzy. Okej. Tutaj coś będzie trzeba zrobić, ale na razie nie mam instrumentu. Okej. Coś jest jakaś tutaj podpowiedź? Nie? Okej, to będzie trzeba załatwić później. Pójdźmy zobaczyć z drugiej strony, skoro było przejście. Tutaj nic. Okej, mamy tutaj pickaxe. Okej, to prawdopodobnie będę mógł użyć, żeby otworzyć tą część, o której mi się wiedzieli, że tutaj coś świeci.
Okej, zabraliśmy Dragon Ring. Jakiś pierścień. Nie wiem, czy to coś będzie na razie mi użyteczny. Oczywiście nie będę wam spoilerował, o co, o co chodzi. Eee, tutaj chyba już więcej nic nie było, więc wychodzimy stąd. Okej. Oczywiście wracamy skąd przyszliśmy. Teraz przejdziemy tutaj na most, w którym myśmy jeszcze nie byli. Oczywiście mamy też dwie te kierun-, kierunki. Też pójdziemy na razie w tą stronę. Oczywiście to jest łatwo się zgubić, bo tutaj, jak widzicie, można iść w tą i z powrotem. I niełatwo jest się kapnąć, o co chodzi. Ale jestem pewny, że czego, coś ominąłem. No właśnie, zrobiłem kółko. No dobra, wracamy do tawerny. Znaczy, czy mogę coś, ktoś wie na temat tego pierścienia? O, i nawet na temat procy.
My God! You shouldn't have touched that object. Misfortune is again our lot. Beware, you don't know what powers you are dealing with. It's Dracul. Dracul the devil.
Dracul? Is this in any way related to the Count?
Dracula means the son of the dragon. In our country, Transylvania, the dragon is a very evil creature. It wreaks chaos and total destruction. The dragon is the guardian of the gates to hell.
Okej, masz mi powiedzieć na temat procy?
I found this slingshot at the foot of the cross.
A slingshot is very practical. You can always count on it when you're hunting or poaching. Me, I hunt birds near the lake. You can see them up in the big old oak tree. There are always plenty of birds there.
There was also a bird on the cross. It had been crucified.
Ah, the fiends! I'm sure it was Viorel and his men. They're Dracula's infernal minions. They're bloodthirsty brutes. Me, I hunt for my food, but them, they kill for their sacrifices. But what devil do they serve? They disappeared for a while, but recently they have come back.
Okej, nic mi nie powiesz, więc... Okej, zobaczmy, idziemy do przodu. Porozmawiajmy z y, gospodynią.
When I pulled the stones away in the cemetery, I found a strange ring. A mysterious blue light was pointing right to the spot.
Did you see blue flames? Blue flames only appear on nights when the demons have broken their chains. Tonight, no man in this region will dare brave the outdoors, even if the flames pointed to a spot with a buried treasure.
Buried treasure?
When I was a child, my grandmother would tell me the story of the invasions that beset our country for centuries. Practically every square inch of this land has been steeped in men's blood, but the invaders never found much. The peasants preferred to bury their most precious possessions rather than see them fall into the hands of the barbarians. It is said that their gold is cursed. Get that ring away from me!
Okej, więc ty mi nic nie powiesz. No cóż. Okej. Więc tak, wyjdź, zobaczmy, czy mogę to jakoś użyć. Więc tak, tu chodziło o zapalenie, ale ja nie mam na razie żadnej... Czymkolwiek, czym mógłbym zapalić, oprócz tego, co widzicie, nie pomaga mi nic. I tam... Jak zejdziemy na dół, nie mogę nawet ich tam przejść, bo jest za ciemno. A niestety, żeby to... Tędy muszę zapalić oczywiście świecę, co na razie tego nie mogę zrobić. Okej. Spróbujmy wrócić do pokoju, zobaczyć, coś jeszcze można znaleźć. Kurde, zgubiłem się w połowie. Okej. No, dokładnie. Okej. Mamy tu kolejną część, która będzie nam potrzebna, to będziemy musieli poszukać. Oto? Okej, tu na razie nic nie mam, ani nie mogę nic zrobić. A nie spodziewam się, że mógł cokolwiek teraz użyć. A, super. Okej, mamy tutaj, już widzimy tego, co wstawił most. Kolejne rzecz zostało zrobione. No i z-, oczywiście zakładamy sobie proces, co na razie nie mogę oczywiście z tego nic zrobić. Okej. Spróbujmy ponownie porozmawiać z nimi. Oczywiście tutaj na razie nie mogę chwilowo nic załatwić, bo brakuje mi itemów. No tak jak powiedziałem, panowie, taka ła-, mała łamigłówka tak na... Że coś po prostu podmie-, zmienić, a nie zawsze te same po prostu gry jak piraci czy coś. Okej.
Kurde, się nie, dziwne, że patrzy się w ziemię. Okej, spróbujemy porozmawiać jeszcze raz z tą... Ancji, najpierw jedziemy do staruszka. Wiesz, coś mi powiesz. Hmm.
I found this slingshot at the foot of the cross.
To już widzieliśmy, więc nic się nie zapytam. A ty coś podpowiesz? Nie. Okej. Tutaj widzieliśmy, że trzeba będzie znaleźć jakiś klucz. Co na razie z tego nic, więc trzeba będzie po prostu wrócić na dwór. Okej. Więc tak, tam byliśmy. Więc teraz idziemy w drugą stronę. Trzeba zrozumieć, jak, gdzie znaleźć jakąś coś, jakieś zapalniczki albo coś, co by mi zapaliło, by mi pomóc. Tam byliśmy chyba, więc wróć... Nie, nie, może nie byliśmy? Okej, idziemy teraz tutaj. A, tu już byliśmy.
Keep moving!
Okej. Znaczy, nie mogę iść w tamtym kierunku. Trzeba będzie się cofnąć. Okej, tam nic. Na moście byliśmy. Na cmentarz oczywiście nie muszę wrócić, bo tam nie mam już potrzeby. Ale ja jestem pewny, że czegoś zapomniałem. A, wróciłem. Drugi raz wracam w ten sam kierunek. Ok, idziemy teraz w tę stronę. O, dokładnie, tam gdzie jeszcze nie byliśmy. Ok, mamy kolejne kierunki. Powinniśmy teraz pójdziemy w prawo. Tutaj jest kopalnia. Co na razie nie mogę się dostać. To prawdopodobnie będę musiał użyć później. Okej. Okay. Tutaj teraz. Okej. Lakus. Okay, coś tutaj mogę znaleźć? Okej, to jest jakiś facet.
Get away from this cabin! Otherwise you'll have to answer to me!
Okej, nie mogę tędy przejść. Ale mamy tutaj przejście. Hmm. Okej. Teraz, skoro za, jak się mówi, jest zajęty, będziemy mogli po prostu wrócić na dół i zobaczyć, czy uda mi się pokradać coś tam ciekawego. Okej, tam się da przejść? Nie. Okej, idziemy oczywiście powoli. O. Club. A, okej, już wiem, o co będzie potrzebne. Oczywiście zakładamy broń i trzeba będzie go po prostu znokautować.
Okej, znokautowaliśmy tego faceta. Znaczy coś jeszcze możemy tutaj znaleźć. O! Nóż. Bardzo mi się przyda. Pamię- chyba nawet wiem nawet już po co będzie nam potrzebny. Pamiętacie tą linę, którą wzięliśmy w pokoju? Więc to będzie, prawdopodobnie użyjemy tam. Okej, zobaczmy co ma tutaj. It's locked. Okej, tędy chyba nic nie przejdę. A tu? Okej, mamy jakiś pipe pipe. Kurde, czy ktoś to, to czyta? Okej. Prawdopodobnie będziemy musieli tutaj wrócić później. Okej, wychodzimy stąd i wracamy do tawerny. A, a propos, skoro jesteśmy, moglibyśmy spróbować zobaczyć, czy uda mi się odblokować tam to przejście, które było zamknięte z tej strony. Nie. Nic. Okej, znaczy tędy nic nie zrobię. Wracamy do tego. No i zobaczymy, czy ktoś może coś będzie na temat tego wiedział. O, dokładnie.
I see. It's the flute belonging to the ruffians who were sitting there earlier.
Do you know what they use this instrument for?
You still have a lot to learn about the servants of evil. They use it to call each other. They communicate with one another by playing a melody.
Then that's their rallying cry. Do you know what melody they play?
I watched them. They weren't paying attention to me. They thought I was drunk, but it takes more than a dozen drinks to befuddle my brain. I remember the tune they used to call one another. Here it is.
Okej, tutaj oczywiście kolejna animacja została wycięta. No ale nic tutaj nie zrobi, nic z tego nie zrobię. Okej, coś mi powiesz na temat tego? Aha.
Did you know that this instrument belonged to the men who shoved you as they left? Be careful, they mustn't find you with the flute, or you'll be in very serious trouble.
I wonder what they use this instrument for.
One day when I was in the attic, I saw them near the bridge. One man played a melody, and another man showed up directly. I don't know whether they saw me, but they left right after that.
Okej, nic mi ciekawego nie powiesz. Dobra, ale panowie, ja tutaj zakończę ten odcinek, dlatego że chciałem zrobić coś krótkiego na dzień dzisiejszy. Ja dziękuję Państwu za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał to wprowadzenie do gry Dracula. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemandero.